Cześć, witajcie, jestem XPlayer, witam was bardzo serdecznie w nowej serii na moim kanale z gry Crash Bandicoot 4 Najwyższy Czas. Jak sam tytuł gry wskazuje, najwyższy czas powrócić do tej gry po ponad pół roku, odkąd zakończyłem trzecią część. Niestety będzie to chyba ostatni raz, kiedy powrócimy sobie do właśnie naszego ulubionego Jamraja w dwóch seriach, Crash Bandicoocie właśnie czwórce oraz w Crash Team Racing, ponieważ nie zapowiada się, żeby jakieś studio stworzyło nową część Crasha. Toys for Bob, które stworzyło czwórkę, a później Crash Team Rumble, które niestety okazało się być gównem, stworzyło Crasha Bandicoota piątkę, gdzie miało w ogóle dojść do chyba do spotkania Crasha z Spyro, czyli z bohaterem innej gry, które pod koniec lat 90. było bardzo popularne. W sumie do dzisiaj, bo jest bardzo dużo zwolenników i fanów po prostu tego smoka. Ja jeszcze nie miałem okazji zagrać w jego przygody, ale może kiedyś to nastąpi. To niestety Activision, te gnoje, anulowali piątkę. Może kiedyś ktokolwiek zrobi tą piątą część, miejmy taką nadzieję. Ale dobra, zajmijmy się właśnie tym razem czwórką. Więcej w sumie będę wam opowiadał na bieżąco, więc teraz po prostu weźmy sobie nową grę. Tutaj inicjały. No nie będzie to nic odkrywczego, jak po prostu zrobimy sobie X, P, gdzie jest P? X, P, L. No, proszę bardzo. I tutaj wybierz styl gry, nowoczesny, czyli że mamy nieograniczoną liczbę żyć. To jest dla tych, którzy po prostu nie interesują ich życie albo na tyle giną, że nie chciałoby im się później restartować tych poziomów, albo też tryb retro, czyli tak jak w klasycznych Crashach, czy też ogólnie w grach takich platformówkowych, ograniczona liczba żyć. My oczywiście weźmiemy tryb retro. No i w sumie nie pozostaje nam nic innego, jak rozpocząć grę. Tylko jeszcze zobaczmy sobie opcje. Chciałbym sprawdzić napisy włączone. Dobra, myślę, że wszystko jest git, więc rozpocznijmy grę.
Mamy od razu pierwszy poziom, niegrzeczna pobudka. Dobra, i przyjrzyjmy się. Powrót do Crasha Bandicoota. O kurczę, widzowie. Brakowało mi. Brakowało mi nagrywania Crasha.
Crash Bandicoot. At last, I, the great Neo Cortex, have you right where I want you. And now the final blow!
Cortex.
Hush, simpleton.
No i mamy tutaj nasze ulubione trio.
Face it, N. Tropy. It's going to fail. Again!
At least Uka Uka and I attempt to free us from this prison. I won't sit idly by and listen to your inane ramblings for another decade. Will you chew?
No dobra. Uka Uka tutaj próbuje swoich sił. Chyba aż za bardzo. Kwantowa szczelina.
Is he dead?
Leave him. He's served his purpose. <laughs>
No niezły wstęp, co nie? Crash Bandicoot 4, It's About Time.
A great power has awoken.
No i nasz ulubiony Aku Aku.
Crash, I fear it portends an event of reality-shattering proportions.
No i mamy Jamraja.
I feel it emanating from N. Sanity Peak. Quickly, we must go! Crash!
No, Crash nie zapędza się jakoś.
Crash!
No, trzeba go siłą obudzić. No i proszę bardzo. No. No i dobra. Oczywiście tak jak zwykle, no to obracanie. Tutaj mamy jeszcze nawiązanie właśnie do tego, że mamy do czynienia z grą twórców tego remake'u trylogii Spyro, Reignited Trilogy. Tutaj też fajne smaczki, jak te wszystkie ekrany z N. Sane Trilogy związane z poprzednimi częściami. No, oczywiście tutaj gra nie bierze pod uwagę jakichś tam innych części jak Twinsanity, The Wrath of Cortex, czy tam N-Trance i innych jeszcze. I tutaj od razu mamy chamską ukrytą skrzynkę. Jest tutaj sporo takich skrzynek.
Co do zmian dotyczące właśnie tej części, to to, że tym razem owoce Wumpa, poza tym, że będą dawać nam życia, to trzeba też je zbierać jak najwięcej, bo za nie dostajemy klejnoty. I tutaj, jeżeli chcemy przejść grę, no w tym przypadku na 102%, bo pamiętajmy, że ja nie będę robił czasówek, to nie możemy w poziomie ani razu zginąć i jednocześnie zebrać wszystkie skrzynki, żeby zdobyć tak zwany relikt idealny na maksa. No to tutaj mamy oczywiście Aku, to nic się nie zmieniło akurat. Na tym trybie nowoczesnym to by właśnie ta ilość owoców by się nie resetowała po 100, tylko można by było zebrać ze 100, 200, 1000, no wiecie, o co mniej więcej chodzi. No i tutaj od razu mamy podwójny skok oraz ślizg, więc spoko. No i sprawdźmy tutaj co dalej. Kolejna cutscenka. No nieźle to wygląda. I pomyśleć, że ta gra ma już prawie 5 lat. Bo w 2020 roku i tutaj tak jest bardziej zręcznościowa teraz sekcja, gdzie mamy tutaj, o proszę bardzo, i zebraliśmy daną ilość owoców Wumpa. Chyba, jeżeli dobrze pamiętam, 40% owoców z tego poziomu. No i co? Było to bardzo przyjemne. Przyjemna przejażdżka. Oczywiście punkt kontrolny. Tutaj już jakiś koleżka chce w nas rzucić jakimś owocem. Jak to już przystało na poprzednie części. Proszę bardzo. Ale poza tym, o właśnie, skoro już jesteśmy tutaj, to poza właśnie tymi klejnotami za owoce, czy za skrzynki i za ani jeden zgon, znaczy sam klejnot dostaje się, jeżeli się maksymalnie 3 razy zginie, a relikt, kiedy już ani razu się nie zginie, jednocześnie weźmie wszystkie skrzynki, to mamy jeszcze jeden ukryty klejnot, który będzie porozsiewany w różnych zakątkach danych etapów, więc to tutaj będzie też łatwo coś ominąć. Można też stwierdzić, że to jest jedna z najtrudniejszych, jak nie najtrudniejsza część Crasha tak ogólnie, ale z tych czterech, no to jednak właśnie Crash Bandicoot 4 jest najtrudniejszy. Właśnie ze względu na to, że no nie można ani razu zginąć. To jest też taki powrót do przeszłości, ponieważ w oryginalnym Crashu jedynce był taki sam wymóg.
A w remake'u, no to w jedynce, no to był akurat tylko przy kolorowych klejnotach, które również powrócą. Nie no, jak to pięknie wygląda, prawda? Tutaj wykorzystajmy jeszcze to, póki możemy. Tutaj też mamy taki cień z obramówką, żeby nam było łatwiej na przykład skakać po jakichś skrzynkach, albo żeby no nie, po prostu nie spaść gdzieś, przepaść. Dobra, cyk. O, gościu, rzuć tym owocem, dobra. Poczekamy sobie na tą platformę. Te platformy dają mi w ogóle wspomnienia do na przykład Stormy Ascent, czyli tego poziomu dodatkowego w pierwszym remake, w remake'u pierwszej części, czy też można go nazwać wyciętym poziomem z oryginalnej jedynki. Ale jak widać, wszystkie skrzyneczki mamy, ani razu nie zginęliśmy. No i mamy wystarczającą ilość owoców Wumpa, więc poziom ukończony na 100%. Proszę bardzo. Niegrzeczna pobudka. No i tak to właśnie wygląda. Klejnoty i skórki. No właśnie, o klejnotach już wam co nieco poopowiadałem, ale również tutaj względem poprzednich części mamy właśnie skórki, które będziemy mogli przebierać Crasha, jak i Coco, którą też będziemy mogli sterować, tym razem we wszystkich poziomach, gdzie będziemy mogli też kierować Crashem, ale tutaj mogę od razu zaznaczyć, że będziemy mieli również inne grywalne postacie, ale jeżeli nie wiecie, o jakie postacie dokładnie chodzi, nie będę wam zdradzać, więc to zostanie taką nutką tajemnicy. Zdobyto relikt idealny na maksa. Właśnie o tym mówiłem, że to dostajemy za zebranie jednocześnie wszystkich skrzynek, jak i przejściu poziomu bez ani jednego zgonu, za tym samym razem. Trzeba podkreślić, bo nie można zrobić tak, że za jednym razem się przejdzie poziom bez ani jednego zgonu, a za drugim wszystkie skrzynki. Trzeba to zrobić jednocześnie. No i mamy właśnie też próbę czasowe. One nas nie interesują. No i też skórkę. O kurczę. No dobra, więc na razie lećmy. No i od razu tutaj przechodzimy do kolejnego etapu. Jest to szczyt obłędu, do którego mieliśmy się udać. Oczywiście później będziemy mogli sobie, będziemy mieli jakąś mapkę, gdzie będziemy mogli wybierać sobie etapy. A jak na razie trzeba lecieć ciągiem. O, Crash tutaj trochę zestresowany.
Mamy tutaj skrzynki z życiami oczywiście, tak samo jak było wcześniej, tylko że tym razem mamy też dodatkowe 25 owoców, z tego co pamiętam. Jakbyśmy wybrali tryb nowoczesny, gdzie nie ma właśnie żyć, to byśmy mieli skrzynkę z złotym owocem Wumpa. No i ta skrzynka by dawała nam dokładnie to samo, tylko że bez życia, tylko właśnie te 25 owoców. Tutaj mogliśmy zrobić wślizg, ale mogliśmy również to rozwalić. Mamy tu jeszcze TNT, naturalnie. No i właśnie tu mamy taki duży owoc Wumpa. No i on też nam daje 25 tych owoców. Tutaj jeszcze jakieś łapy w ogóle trzymają nam te podesty. Obracaj się stojąc w miejscu, no tak. Tutaj obrót w miejscu wygląda trochę inaczej niż jak się ruszamy, więc to warto też zapamiętać. No, kolejny przeciwnik. Pyk, tutaj na lince, niczym w jakimś Uncharted. To też Uncharted też przydałoby się kiedyś nagrać. Dobra. 10 żyć już mamy, więc idzie to sprawnie. No i tutaj też już motywy takie... W sumie nie wiem, jak nazwać ten motywy po prostu, że przy platformy same się przełączają. Mamy tu kolejny bonusik. Cyk, cyk, cyk. No a tutaj jeszcze podpowiedź, żeby przytrzymać kółko i zrobić podwójny skok. Ale to już znamy. Tutaj jeszcze z góry weźmiemy trochę owocków. Oczywiście. Tutaj tak. Tu jeszcze sporo owoców. No i mamy wszystkie. Poczekam tylko, żeby zaliczyło nam tą skrzynkę. No i lecimy dalej. Znowu mamy już pierwszy klejnocik, jak już prawie drugi również. No i dobra, poczekajmy sobie chwilkę. Cyk, cyk, cyk. W tym poziomie, o właśnie, idealnie, że chciałem to powiedzieć, mamy również pierwszy kolorowy klejnot, mianowicie klejnot czerwony. Jak możecie zwrócić uwagę tutaj po prawo, jest właśnie taka jakby mapka, która pokazuje nam pomieszczenie, które jest właśnie przed nami i jak mamy przez nie przejść, żeby zdobyć właśnie ten czerwony klejnot. Proszę bardzo, mamy tutaj właśnie takie platformy. I musimy zacząć tutaj od tej pierwszej i możecie usłyszeć, że jest tutaj też taki dźwięk.
Który coraz bardziej inaczej brzmi. O, proszę bardzo, mamy czerwony klejnot, ale oczywiście jeszcze nie wychodzimy, bo musimy wrócić po kolejne skrzynki. Tylko nie chcę tutaj czegoś zepsuć, bo to wydaje się jeszcze łatwe, kiedy się nie gada, ale trzeba się skupić czasami, więc nie będę jakoś dużo gadał też teraz. No nie, no i właśnie już po raz pierwszy zepsułem, więc no zaraz się zobaczymy. Dobra, witam was z powrotem. Tutaj znowu zbieramy ten klejnocik i znowu postaramy się zdobyć tym razem te wszystkie skrzynki. Jezus Maria, jest, nie wiem czemu, ale ja jestem właśnie teraz taki zestresowany. Dobra, chyba mam wszystkie, ale dobra, mam wszystkie. Ej, dobra, szczerze widzowie, jeżeli tak to ma wyglądać, że ja już tutaj dedłem, to ja już się boję tej serii naprawdę, ale dobra. Mam tutaj też nową maskę, która pierwszy raz się pojawia. No nie wiem, czy to było odpowiednie, Crash, że ją sobie już zabrałeś, bo... No tak, pułapka oczywiście. No i proszę bardzo. No, mamy strażnika. Lani Loli, tak się nazywa ta nowa maska, która będzie odgrywała kluczową rolę właściwie w tej części. Ale dobra. Tutaj był w ogóle ukryty klejnot, tak chamsko trochę. Ale dobra, tutaj też klasycznie ucieczka przed albo pod jakimś właśnie przeciwnikiem, albo również przed na przykład kulą, jak w pierwszym Crashu. No i dobra, lecimy. Tutaj jeszcze trzeba pamiętać nadal o tych owocach. Ale na szczęście nie ma się co martwić o skrzynki, tak samo jak w poprzednich częściach, ponieważ są one niszczone przez tego przeciwnika. Okej, to jeszcze linka w ogóle. Cyk. Lecimy dalej. Cyk. O nie, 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 nie. To nie było dobre. Trzeba uciekać, uciekać, uciekać. No nie! Dobra, dobra. Udało się. Bo Crash znowu został oszołomiony i już myślałem, że mnie dopadnie jednak. Ale dobra, mamy klejnot.
Ej, szczerze, nie sądziłem, że ja tak się już będę stresował od początku, bo wiedziałem, że stres na pewno będzie, ale że już nie tak od początku. Dobra, mamy kolejny relikt, mamy też kolorowy klejnot, próbę czasową oraz skórkę tym razem dla Coco. Róg energii. No i teraz cutscenka. No nie ma przejścia. A potwór na nas goni.
No, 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 no way. Not in a million years.
Dobra, przestań, Loli, lecimy. Oj, mamy Coco wraz z Aku Aku. Miło cię widzieć, Coco. Wyładniałaś.
Get him off, get him off, get him off.
Crash, who's that?
Lonnie Lowly? If the quantum masks have returned, then...
Właśnie, kwantowe maski.
Hey, Aku, how's it go? Is that a quantum rift?
Mhm, dokładnie.
It appears to be a door between dimensions.
Yes, yes, the kind we keep shut. We have to go through, find my siblings, and fix this before some putz with a big evil plan and a bigger ego does something monumentally stupid.
Wiadomo o kogo chodzi.
Uka Uka unknowingly paved the way for our bright future. Once my rift generator is complete, dominion over all of time and space will be within our grasp.
Generator szczelin.
N. Gin, N. Brio, you had some little projects you wanted to tell me about?
No i wracają również N. Gin i N. Brio, który nie wiem, co on tu robi, skoro on nie dogadywał się z Cortexem, ale okej.
And my potion will make me and them unstoppable.
Right, yeah, fine, sure. Have fun with your ray guns or whatever.
Hasten your steps! By my calculations, our enemies are already moving against us, and we will prevail.
No, więc no, N. Tropy już wie, że Crash, Coco i te dwie maseczki będą starali się pokrzyżować ich plany, co mam nadzieję, że się uda oczywiście. No i proszę bardzo, mamy po raz pierwszy tutaj mapkę, mapa wymiarów. Witamy na mapie wymiarów, możesz podróżować pomiędzy poziomami, rozgrywać je w próbach czasowych, wybierać Crasha bądź Coco oraz przebierać ich w skórkach. No oczywiście. Więc to był taki bardziej prolog, taki prologowy świat. Z tego co pamiętam, to chyba było tych światów chyba 10, łącznie z tym właśnie, w którym teraz byliśmy. I szczerze, te mapki właśnie bardzo ładnie wyglądają. Mieliśmy tu właśnie niegrzeczną pobudkę i szczyt obłędu.
Tutaj mamy właśnie sporo skórek. Tutaj już jest taki przedsmak jednej za ukończenie samej gry. Nie będę jak na razie wam pokazywał tych skórek. No, dokładnie. Tutaj mamy jeszcze... Kurde. Tu jeszcze mamy już skórki też dla Coco. No, tak to wygląda. I tutaj mamy Pustkowia Grozy z roku 2084. Ale tego nie będziemy dzisiaj robić, bo to będzie taki początkowy, taki krótszy, myślę, odcinek. Więc to byłoby właśnie dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. A jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. Oczywiście z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienia o nowych filmach. Piszcie komentarze, co myślicie na temat serii. No i co? Widzimy się następnym razem. Cześć!